Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie po długiej przerwie, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Jeszcze jestem nie do końca ogarnięta ze wszystkim i podejrzewam, że jeszcze długo nie będę, ale dziś przychodzę do Was z krótkimi czytaniami tygodniowymi dla poszczególnych znaków zodiaku. Mam nadzieję, że te czytania w czymś Wam pomogą i na coś Wam tam, Was tam naprowadzą. Kochani, zaczynamy od, standardowo od raka, bo ma urodziny w tym miesiącu i potem po kolei wszystkie znaki zodiaku. Do zobaczenia za chwilkę. Pa, pa. Dzień dobry drogie panny, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku w króciutkim czytaniu na nadchodzący tydzień. Ja tam na dole oczywiście opiszę, jaki to jest tydzień, czego on dotyczy. Karty mam już rozłożone dla Was, rozkład jest zrobiony, ale tylko i wyłącznie dlatego, żeby zaoszczędzić czasu Wam, żebyście nie musieli przyglądać się temu tasowaniu i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wiecie, o co chodzi, jeżeli jesteście ze mną już jakiś czas. No dobrze, kochani, muszę sobie tutaj przestawić, bo przeszkadza. Zaczynamy. Co Wy tutaj macie? Wy w tym tygodniu, wydarzenia w tym tygodniu. Królowa Pucharów i Rycerz Buław. No, ciekawie. Pierwsze, co mm, rzuciło mi się, to pójście za głosem serca. Działanie z poziomu serca, działanie z poziomu emocji. <clears throat> Otwartość na emocje, otwartość na ludzi, skłonność do wzruszeń, ale jednocześnie też zapał do działania. Kierowanie się jakimiś pasjami, podejście do, do sytuacji z takim hartem ducha, z ochotą, z chęcią, z taką, z takim optymizmem, z taką ży- żywotnością, tak bym powiedziała. Romantyczne widzenie świata, ale i też skłonność do wzruszeń. No, wrażliwość. W każdym razie i aktywny, aktywny tydzień. Sytuacje, jakie mogą Wam towarzyszyć, mogą opierać się na y, szybkich działaniach, gdzie trzeba będzie szybko się określić i y, działać y, w drodze do celu, tak jakby jak w ósemce, jak w ósemce buław jest pokazane, że jest szybki ruch. Tak tutaj rycerz buław wykonuje ten krok do przodu.
To jest ta chęć do działania, ten zapał do działania, ta aktywność <clears throat> wasza. I te sytuacje, którymi się będziecie w tym tygodniu otaczać, mogą właśnie takie być, które będą wymagały od Was szybkiego, szybkich działań, zapału, aktywności, ale i też spojrzenia z otwartością, z sercem na niektóre sprawy. Zobaczmy, jak zawodowo u Was w tym tygodniu. Królowa Mieczy. To już tak jakiś znak miał przed Wami. Chyba rak. Surowość i prawdziwość w działaniach. Analityczne podejście do planów, do problemów, rozwiązywanie niejasności, rozwiązywanie pewnych zagadek, ale i też y, może u Was być taka szczerość i błyskotliwość. Szczerość i błyskotliwość w pracy. Tutaj możecie rzeczywiście spotkać się z jakimiś tematami, które będą wymagały od Was analizy, przemyślenia i dokonania jakichś de- decyzji być może, czy wyborów jednym jakby ruchem, jakby jednym cięciem. Może też będziecie chcieli się odciąć od pewnych tematów zawodowych czy finansowych na jakiś czas, bo może będzie brakowało Wam w tym tygodniu jakiejś takiej może ochoty nawet do tego, żeby się tym zająć. No w końcu jest lato, więc każdy myśli bardziej o urlopie niż o, o sprawach zawodowych, ale jeżeli pracujecie, to tutaj jak najbardziej trzeba będzie do wszystkiego podejść, do każdej sytuacji podejść analitycznie, rozbudzić umysł jak najbardziej i zyskać tą prawdę, zyskać tą prawdę. Co w uczuciach? Dwa puchary, czyli tak jak widzimy tutaj, moglibyśmy powiedzieć, że rzeczywiście karty mówią o otwartości, o szczerości. Tutaj jest, tu pachnie jakimś uczuciem, tu pachnie jakimś uczuciem. Tutaj są relacje, yy, współpraca między partnerami, to są wszelkiego rodzaju relacje między, między ludźmi. Jeśli są osoby, które szukają sobie partnerów, to będzie dobry czas na znalezienie kogoś, kto może od nas obdarzyć właśnie miłością. Jeśli powiedzmy jesteście w świeżych jakichś związkach, to tutaj możecie nawiązywać właśnie więzi już takie partnerskie z kimś. A jeśli jesteście w stałych związkach, to tutaj może właśnie wkradnie się jakaś świeżość, jakiś świeży powiew do związku. Jak najbardziej życie w zgodzie z innymi ludźmi, stosunki międzyludzkie czy międzypartnerskie jak najbardziej będą tutaj układały się w tym tygodniu pozytywnie, wręcz medalowo.
A jak wygląda rada? Siedem mieczy. Opracowanie sobie dobrej strategii, dobrego planu do działania, nie robienie niczego na pokaz. Karty radzą, żebyście nie robili niczego na pokaz, ale użyli swojego sprytu do tego, żeby być może przeforsować coś. Być może coś przeforsować. Patrzę na te karty i myślę, że tydzień emocjonalny, analityczny i taki, który może też za, może, mo, może być taką iskrą dla innych do działania. Może też inne osoby gdzieś będące w waszym otoczeniu będą widziały, dostrzegały gdzieś waszą otwartość, wasze szczere i prawdziwe podejście. I też dzięki temu, że macie jakiś plan, macie jakiś pomysł, macie jakąś strategię, będziecie zapalać jakby innych do, do działania i do tego, żeby też okazywali swoją prawdziwość, swoje, swoje właściwe ja. Tak mi się po tych kartach wydaje. No dobrze, kochani, dziękuję Wam serdecznie i zapraszam Was na następne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa.